Cześć kochani, tu Agnieszka. Tak, wiem, że w tym miesiącu się <laughs> spóźniłam, a właściwie spóźniłam się z majem, ale zapraszam Was na ulubieńców szafy maja. Powiem Wam tak, jest co oglądać i wszystkie rzeczy, które dzisiaj Wam pokażę, mogę Wam zdecydowanie polecić. Są świetnej jakości, super mi się sprawdziły. Także jeżeli jesteście ciekawe, bo to są też rzeczy, które spokojnie są śmigalne, bo w lecie. Jeżeli jesteście ciekawi, co to jest, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, co dzisiaj tutaj mam, to mam 5 rzeczy z różnych kategorii. Jest obuwie, są ubrania, jest torebka. No, chyba się domyślacie, <laughs> które, jeżeli mnie oglądacie, bardzo często ją nosiłam. Także tak, przechodzimy do rzeczy. Jeszcze zanim przejdziemy do ubrań, to chcę Wam pokazać moje włosy, bo nieraz mi trujecie <laughs> w komentarzach. Jak widzicie, że trochę mi się falują, żebym wydobyła skręt. Raz, nie cierpię tego określenia, jest po prostu <laughs> straszne dla mnie, ale pomijam to. Ale, no właśnie, wydobyłam sobie dzisiaj skręt i popatrzcie na moje włosy, to jest dowód, słuchajcie, moje włosy nie są kręcone, w sensie są, ja je sobie dzisiaj skręciłam, ale one są kręcone częściowo. Pod spodem na przykład mam już proste, mimo że robiłam wszystko z dyfuzorem i tak dalej, na odpowiednich kosmetykach. Tutaj mi się prostują, tutaj się kręcą i to tak dość mocno, tutaj tak samo. Także może teraz już zrozumiecie, dlaczego nie wydobywam <laughs> skrętu regularnie. Po prostu dzisiaj miałam czas, więc poeksperymentowałam. Tak, i wygląda to w ten sposób. No, czy to jest ładne? Nie wiem, jest to dla mnie jakaś odmiana, więc jest okej, ale nie jest to coś, co będziecie regularnie na mnie widzieć. Może tak. Dobra, a teraz już przechodzę do tego, o czym miałam dzisiaj mówić oczywiście. Pierwsza rzecz to jest coś wspaniałego, słuchajcie, coś mega bazowego, nie jakoś tragicznie drogiego, bardzo wygodnego i do wielu rzeczy pasującego. Tak sobie porymowałam. To jest kimono z Pull&Beara, to, które pokazywałam Wam, mierzyłam je w takim przeglądzie właśnie Pull&Beara sieciówkowym. Nie wiem, czy później Wam pokazywałam w jakimś mierzymy takim domowym, czy nie, bo już nie pamiętam po prostu. Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewna. W każdym razie to jest kimono, które noszę bardzo, bardzo często. Jeżeli chodzi o skład, to może nie jest on idealnie naturalny, natomiast ono się świetnie sprawdza, bo jest luźne, czy do shortów i do topu, do różnych rzeczy po prostu mi pasuje. Tu mamy 43 poliester, 56 bawełna i 1 elastan, ale powiem Wam, że ten skład w niczym nie przeszkadza totalnie, bo to jest po prostu taka luźna narzutka. Mamy takie rękawy, powiedzmy, że 3/4, coś w tym stylu, trochę luźniejsze. Na dole są kwadratowe kieszenie. Ja pokażę Wam może przebitki z filmu, jak mierzyłam właśnie w Pull&Bearze. Tam będzie trochę większy rozmiar, ale da Wam to takie wrażenie, jak to wygląda. To jest świetne, słuchajcie, to jest totalnie ShoeLove approved. Ja mam tutaj rozmiar M, mierzyłam właśnie wtedy w sklepie Elke i mamy taką fakturę materiału, nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję, że tak, taką lekko miętą.
Bardzo fajna rzecz, bardzo wygodna rzecz i komfortowa i do wielu rzeczy pasuje. Kolor też jest świetny. I jest jeszcze drugi kolor na Pull&Bearze, taki powiedziałabym, że szałwiowa zieleń, taka sprana oliwka, coś w tym stylu, ale ten jest zdecydowanie bardziej taki bazowy, rozświetlający, więc postawiłam na ten. Świetna rzecz, słuchajcie, mogę Wam teraz już powiedzieć, że to jest po prostu ekstra taka rzecz właśnie do narzucenia nawet i na bazowe ubrania i daje fajny efekt. Także to jest dzisiejszy, właściwie nie dzisiejszy, tylko majowy ulubieniec numer 1. Druga rzecz ubraniowa, którą nosiłam, jak tylko były takie cieplejsze dni, że można było wyciągnąć nóżki, to są shorty z Zary. Znowu mamy totalnie bazowy kolor. Fason nazywa się chyba Classic Mom albo coś takiego, ja Wam wszystko podlinkuję. I one są z takiego też jakby surowego denimu, to jest sztywny denim, troszkę grubszy, nierozciągliwy, więc przypuszczam, że tutaj w składzie mamy 100% bawełny. O, nie wycięłam metek, co się rzadko zdarza, bo ja zazwyczaj wycinam. Tak, to jest 100% bawełny. Chciałabym wiedzieć, jak się ten fason nazywa, bo wiem, że to jest coś z Mom. I tutaj mam 40. To jest generalnie, o, może będziecie kojarzyły. To są krótkie spodnie od tego takiego najfajniejszego, chyba Classic Mom modelu w Zarze długich spodni. Tak jakby je obciąć. To jest góra od tamtych spodni. I właśnie, one w tym sezonie są w takim wydaniu właśnie takim kremowym, jasnym, też bardzo rozświetlającym. Ja z tamtego roku mam, tylko nie pamiętam, czy 40 czy 38 właśnie w takim zwykłym niebieskim denimie i one mi się świetnie nosiły, więc stwierdziłam, że kupię sobie jeszcze te, to już Wam pokazywałam w którymś momencie te spodnie i teraz Wam mówię, że znowu to są spodnie, spodenki właściwie, które pasują do mnóstwa rzeczy, do mnóstwa ubrań, są świetną bazą, także jakby co, to też zdecydowanie mogę Wam polecić. Jedyne, co Wam może nie do końca pasować, to właśnie może ta sztywność materiału, to, że one są dość grube, więc wydaje mi się, że na takie pogody, na przykład 30 stopni załóżmy, czy tam 28, dla mnie są troszeczkę za grube już. Po prostu taki denim dla mnie jest za gruby i no jest w tyłek gorąco <laughs> po prostu. Ale generalnie no, są boskie. Są naprawdę boskie. Są na mnie troszeczkę za duże te 40, ale niestety tak jak to jest przy sylwetce kolumny, że jak w biodrach dobre, to w pasie za ciasne, więc albo wybieramy szerszy, wybieramy dobry pas i szersze na dole, my kolumny, albo wybieramy po prostu za ciasne lekko w pasie i dobre na dole. Tak, ale jak coś świetne, naprawdę świetne, z czystym sumieniem mogę Wam je polecić. Teraz przechodzimy do butów. I buty, dwie pary dzisiaj mam. Jedne to są, o, które ja już tutaj obdarłam z przodu. Jezu, ale jestem straszna. Wiecie? I z tyłu też, ale jaja.
Dobra, to są Korsy. To są mokasyny z Korsa, które też Wam jakiś czas temu pokazywałam właśnie w obuwniczym mierzymy. Mega wygodne, słuchajcie. Już moją koleżankę namówiłam na nie i też mówi, że po prostu super wygodne są te buty, bo są. Po prostu. One są znowu z takich butów troszkę, powiedziałabym, grubszych, bardziej na wiosnę i na jesień ewentualnie, bo mamy różne wersje kolorystyczne. Jest taka ciemna, właśnie moja koleżanka sobie kupiła taką brązowo-czarną. Jest taki róż, ale wszystkie są z tym monogramem. Znaczy właściwie nie wszystkie. Te, o których ja mówię, są z monogramem, ale są też zwykłe czarne, zwykłe beżowe. Taki ciepły beż. Także jakbyście szukały tego typu obuwia, to powiem Wam, że tak samo Wam polecam. Ale popatrzcie, co ja z nimi zrobiłam. Widzicie? Te przody? I z tyłu to samo. No ja tak chodzę, jak sierota totalna. Obdarłam je po prostu. No, <laughs> ale przynajmniej jest to dowód, że są intensywnie, zdecydowanie używane. Ale numer, nawet nie wiedziałam, że coś takiego zrobiłam. No nie wiem, trzeba to będzie wyczyścić po prostu. Ale popatrzcie, tutaj mimo nawet, że jest ta podeszwa taka, wiecie, wysunięta, to i tak ja nie wiem, jak ja to robię. Ja nie wiem, no właśnie, dlatego <laughs> ja najbardziej lubię melflexowe buty, bo tam się nic nie ściera, można je ewentualnie otrzeć, ale to się trzeba postarać. Natomiast no te mimo wszystko są rewelacyjne, mimo <laughs> tego, że je tak brzydko potraktowałam. Widzę, że z boku też je tutaj wyobdzierałam lekko. Ale no dobra, trudno. I tak, to są buty, które z wierzchu mają syntetyczną skórę, natomiast w środku wszystko jest ze skóry naturalnej. Więc dlatego też mówię, że to nie są może idealne buty na takie lato-lato, bo one są dosyć takie, no grubsze, powiedziałabym. Nie są takie letnie, cieniutkie, jakieś tam z tkaniny i tak dalej, tylko takie troszeczkę masywniejsze. Natomiast to, jaką one wygodę rzeczywiście dają, to powiem Wam, że to jest coś niesamowitego, bo to są buty niewyczuwalne na stopie. A jeszcze powiem Wam tak, że ja często mam w ten sposób, że jak mam nowe buty, to one może i mnie nie obetrą, jak są bardzo wygodne, ale zazwyczaj tam gdzieś czuję, że mnie gniotą po jakimś czasie. W tych totalnie nic. Bardzo, bardzo fajne obuwie. Jest to miłą odmianą po chyba tym, jak w zeszłym roku albo 2 lata temu zamówiłam sandały od Korsa i mierzyłam z Wami. Były po prostu tak drapiące, gryzące, niewygodne. Masakra, jak od Chińczyka. I przez jakiś czas byłam, szczerze mówiąc, zniechęcona, tak jakby, wiecie, no i znowu zamówię i będzie jakaś tandeta za nie wiadomo ile kasy. Natomiast już mogę powiedzieć, że są po prostu bardzo, bardzo fajne. One też się nadają na szerszą stopę, bo ta moja koleżanka ma właśnie szerszą stopę i jej też pasują. Taką szerszą, szerszą. Także jak coś, to praktycznie dla każdego. Na bardzo wąską stopę wydaje mi się, że Też mogłyby siąść, dlatego że one się tutaj trzymają, ale to wiecie, trzeba zamówić, zobaczyć samemu. Ja tutaj mam rozmiar 37 i on ma wkładkę 24 cm, więc te rozmiary wyżej i niżej możecie sobie wydedukować mniej więcej, jakie są. Także super. I drugie buty, no tutaj wydaje mi się, że też nie będzie zaskoczeń. Może Wy mnie nie widzicie tak często, kurczę. No właśnie, bo jak ja wrzucę na przykład 5 filmów w miesiącu, no może 6 takich, gdzie chodzę po galeriach, to tak naprawdę widzicie mnie tyle razy, ile jestem ubrana te 6 razy. W sensie Wy mnie widzicie tyle razy, no a miesiąc ma trochę więcej dni, więc nie widzicie wszystkiego. A na przykład tej pierwszej tuniki z Pull&Beara, ja nie wiem, czy gdzieś na Instagramie się Wam w tym pokazywałam, czy w jakimś filmie, pojęcia nie mam, a chodzę w tym po prostu regularnie. No tak samo jak w tych innych rzeczach i podobnie sprawa ma się w tych balerinkach, przy tych balerinkach OKB. Słuchajcie, jeżeli chodzi o OKB, to już wiecie doskonale, jeżeli mnie oglądacie, że ich sandały, o i tu będzie pytanie do Was, ich sandały to są dla mnie najwygodniejsze sandały. To są buty z tworzywa, nie wchłania się w nie pot, można je szybko umyć, nie nadają się powyżej załóżmy 27 stopni, ale no wtedy to dla mnie nadają się tylko takie buty, które są, nie wiem, z 3 pasków ewentualnie. I to takich, żeby się nie wgryzały, jak się stopa zgrzeje. Ale na wszelkie inne temperatury, na lato, nie takie ekstremalnie ciepłe, to są bardzo wygodne buty również. Mamy tutaj masujące takie wypustki. Nieraz Wam o tych butach mówiłam, więc nie chcę się tutaj strasznie rozgadywać. Jak chcecie dokładniej wiedzieć o tego typu butach, to polecam Wam film na moim kanale. Wszystko o butach. A nie, poczekajcie, bo o OKB chyba tam nie było. To nie, cofam, ale możecie sobie zobaczyć ostatnie mierzymy obuwnicze właśnie z OKB. Tam mierzyłam kilka par butów, bodajże 5 i właśnie między innymi te sobie zostawiłam. Także jak coś, to sobie tam zajrzyjcie. No dla mnie to są bardzo wygodne buty, po prostu miękkie, elastyczne i to, co już mówiłam właśnie niedawno, to jest to. Z tymi butami, bo z butami może być różnie, jak Was obcierają buty, no to plaster zazwyczaj, ale słuchajcie, jeżeli macie na przykład buty z tworzywa i to się dotyczy czy OKB, czy Melis, Zaxy i tak dalej, i tak dalej, to zawsze warto mieć przy sobie bezbarwną pomadkę, bo jak czujecie, że coś Was zaczyna obcierać, to jak posmarujecie bezbarwną pomadką to miejsce, to po prostu przestanie. Będzie, wiecie, ślisko i nie będzie tego tarcia, nie obetrze Was but. Więc dla mnie to też jest taka trochę przewaga nad plastrem, <laughs> powiedzmy. Tak, że wiecie, no w zwykłych skórzanych butach no, nie nasmarujecie sobie wazelinką, załóżmy, stopy, bo uciapiecie but, a tutaj nie ma takiego problemu, więc to też jest taka Troszeczkę ich przewaga. Także to byli moi ulubieńcy ciemni. Jaśni byli z Korsa, a ciemni właśnie byli ci granatowi z OKB. Natomiast powiem Wam tak, bo może jesteście ciekawe i nawet jednej osobie odpisywałam, jak było ostatnie obuwnicze mierzymy, były buty różnych marek, to były tam Tomsy, które okazały się na początku właśnie bardzo niewygodne. Słuchajcie, ja kombinowałam, nie Korsy, Tomsy, nie, chyba powiedziałam Tomsy. Ja kombinowałam i kombinowałam i kombinowałam, co by tu z nimi zrobić, bo one mi się bardzo podobały i w końcu za którąś parą wkładek, bo ja trzymam różne wkładki, często wymieniam wkładki w butach, żeby je lepiej dopasować na inne i w końcu znalazłam wkładki z moich butów, które bardzo lubię, ale bez ich wkładek, Petera Kaisera, nie wiem, czy kojarzycie takie sneakery moje. I właśnie, i one idealnie mi zagrały, słuchajcie, bo z Tomsów wkładki są proste i mają pewną grubość, natomiast te z Kaisera są grubsze z tyłu i się zwężają i idealnie te buty, te Tomsy mi teraz pasują, także je też sobie zostawiłam, ale jeszcze w nich nie chodziłam. Dobra, to były tematy obuwnicze i jeszcze jedna rzecz, bez zaskoczeń. Jak ktoś wie, to już może sobie, a dobra, Aga będzie o tym mówić, to idziemy dalej ze swoim <laughs> życiem. Słuchajcie, torba z H&M-a. Ja jestem przyzwyczajona do torebek, powiedzmy, że takiej wyższej klasy, nazwijmy to w ten sposób. Przez parę ostatnich sezonów raczej stawiałam na przykład na jakiegoś Karla, no głównie na Karla Lagerfelda, umówmy się, wiecie o tym. Natomiast ta torebka z H&M-a z tego sezonu, z H&M-a czy z H&M-u, złapała mnie totalnie za serducho. To jest torba w ogóle bawełniana, to nie jest słomka, tylko taka bawełna. Znowu widzicie ten kolor. Ja ostatnio bardzo dobrze się czuję po prostu w takich kolorach jasnych, taki total, total śmietanka, nazwijmy to tak. Super się czuję, nie wiem czemu. No różne fazy ludzie mają, że tak powiem, nie? Tak, i właśnie kupiłam tego shopera. On ma tutaj też takie frędzle zwinięte, jakby materiałowe. Aha, miało być pytanie do Was odnośnie, słuchajcie, OKB. Zamawiałyście OKB po właśnie tym ostatnim moim mierzymy. Dajcie znać, jak się Wam sprawdzają, bo pisałyście mi w komentarzach na Instagramie, też miałam jakieś tam informacje, że zamawiałyście te buty, więc napiszcie koniecznie, jak Wam się sprawdzają. Natomiast tą torbę wiem, że też zamawiałyście po moim pokazywaniu jej i też możecie mi napisać, czy Wam się podoba, jak do Was przyszła, czy Wam się sprawdza. Natomiast ja ją uwielbiam. Ona jest nie bardzo ciężka, a właściwie jak na te wymiary to jest lekka po prostu. Jest mega pojemna. Ja już ją urąbałam jakimś długopisem w środku. Jest mega pojemna. Dużo mi się w niej mieści. Ma dodatkową tutaj kieszonkę. No i to jest taka torba, wiecie, taka mięciutka, taka fajna. I sama ta torba, nawet jak założymy ją do nas najprostszej stylówy, to ona już daje taki dodatkowy, nie wiem, efekt, taki fajny efekt całości tak jakby nadaje. Więc ja ją bardzo lubię, uwielbiam ją nosić. No i nie ukrywam, że ma też tą przewagę nad moimi mniejszymi karlami, że mieści mi się w niej na przykład butelka <laughs> wody po prostu. No i też do wielu rzeczy pasuje. Ona sama w sobie jest taka wybujała, bo tutaj mamy jakieś tam guzełki, tutaj mamy frędzelki i tak dalej, ale powiem Wam, że nawet do rzeczy takich w miarę, może nie tak bardzo zachowawczych, monokolor i tak dalej, nawet do takich trochę bardziej ożywionych rzeczy, ona mi pasuje, więc ja ją kocham totalnie. Także tak, to byli moi ulubieńcy maja. Spóźnieni, zdecydowanie spóźnieni, ale ulubieńcy maja. Kosmetyczni też już są na kanale. Jak nie widzieliście kosmetycznych ulubieńców, to ja Was zachęcam, żeby sobie tam zajrzeć, bo wiem, że większość z Was kojarzy mnie raczej z tych treści modowych na kanale, ale powiem Wam, że no, kosmetycznie <laughs> też mam trochę do powiedzenia, jakby co, także zapraszam Was na tamten film. Mam nadzieję, że fajnie spędziłyście ze mną czas, spędziliście, spędziłyście. Nigdy nie wiem, jak powiedzieć, bo teraz wszystkich można wszystkim urazić. No ale <laughs> mam nadzieję, że czas ze mną spędzony był przyjemny dla wszystkich, którzy oglądali ten film. Jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!